Siemanko, siemanko, kochani widzowie. Wreszcie jestem na pchlim targu. Jest rano, jest zimno, jak widać po mnie. Mam kurtkę, tylko ją wziąłem ją z trzepaka, ją zsunąłem, tylko ten kurz, co tam był przez <laughs> cały okres wieszania. Ale jest obok mnie ktoś, kto dużo jeździ po Europie, po świecie. Janek.
Witam serdecznie.
Żyj z pasji, zapraszam na jego kanał. Janku, parę słów.
Zobaczcie nasze stare filmy sprzed 2-3 lat, jak w ogóle z Mario pierwszy raz nad Zalewem Zegrzyńskim łowiłem magnesem neodymowym. Całkowicie mnie zaraził tą pasją. No i polecam filmiki z magnesu, bo to jest no świetna zajawka.
No, a więc co? Rozkładamy się i do dzieła. Widzicie, jest Piowol. Idziemy na mały rekonesans, zobaczyć, co kto handluje, co kto sprzedaje. Relacja musi być.
O, patrz tutaj, bo to ładny obrazek jest.
Nie, nie, bo tu nie mogę takich rzeczy pokazywać. Bo tu wiesz, bo tu łodyga, dryga i wiesz.
Jak nie możesz?
No. Jest towaru.
Ale zimno.
Cześć.
Fajnie.
Bardzo dobrze jest.
Mercedesa nie masz już koła, możesz kupić.
A po co mnie takie? Koła są. Śrubunki są. O, co to jakieś decybelo? Patrz, jakie rzeczy.
To co? To ty?
Do decybeli miernik. Ojejku. Nie, szkło mnie nie interesuje.
O, samoloty.
A ty nie masz samolota <laughs> po wczorajszym?
O, sejf se kup, ty. I będziesz mógł gotówkę deponować.
Safe? To nie mam gotówkę, mam zawsze przy sobie. O kurde, ile stołów. Wow. A nie, o, piękny towar. A co tu jest ciekawego?
Do czego ta ładowarka?
Która ta?
Nie, tutaj. Do Boga.
Na siłownię, na pakiernię. Cześć.
Szkodzi, szkodzi.
Dobry.
No.
Dobry.
Piękny towar. Przychodźcie tutaj do państwa.
O, w takim kufelku to aż przyjemnie się napić.
Stoisko po środku.
No nie?
No. To pij, a nie gadać tam głupoty.
No ale jak nie ma polane, to co wypije? Jak postawisz, to na pewno Jak postawisz, to na pewno się napije.
No to tam mało wody tu płynie. <laughs> Ja ci postawię spokojnie.
Jeszcze się wróci.
Tak, ja się wrócę. Czego to nie ma? Jejku, jest wszystko. A wiesz, dzisiaj Marzenki i Marka nie ma.
Jak nie ma, jest.
A jednak? Miał ich nie...
Chyba to jego.
Nie, nie, przecież ja wczoraj z tą rozmawiałem.
Samo. No, znaczy się wczoraj był na tym, na bazarku. Bo zamówił u mnie dwa stoły, żebym mu kupił.
Musiałem, taka chwila refleksji w altance.
No.
Poszło 200 litrów wody, a może i więcej.
O, dobra, jak dziki poryły.
Tak. Ale jak poryły, jej.
Tam
Siema, siemasz, ten twój stolik od ciebie jest zajebista sprawa.
No słuchaj, zajebiści ludzie sprzedają zajebiste rzeczy.
I zajebiści ludzie zajebiste rzeczy kupują.
Ale mam ciekawe rzeczy dzisiaj.
<laughs> Jak dziki urzędują. Jej. Wow. Nie z tego towaru. Ty tu jakieś grzyby rosną.
Pieczarka.
Jak ty, to są purchawki.
Tam jesteś słuchawka.
Ty jesteś purchawka. Coś pięknego. No. Piękny towar.
Słucham?
Piękny towar. O.
O którym pan mówi?
Jeszcze na... Wszystko, kurde.
Tak? <laughs> Dziękuję.
To już... Kurde. Tylko nie, mój garaż nie jest gumowy. Ja też mam, wiesz, tam... Jak potem będziesz robił rundkę, to tam na rogu, obok kibelka, niebieski tranzyt to mój. I tam się wystawiłem. O, tu ma...
Podejdę, zobaczę.
Jest wszystko. I co my tu mamy? Nie, Marka i nie ma. O kurde.
O! Kupię Lego kolego.
Ale żony tu nie ma, więc mogę śmiało mówić.
Te kieliszki po ile ma? 5 zł. Majowa lampa.
Czerwona?
Proszę?
Taka czerwona?
Nie, ma tutaj otwierasz. Tu ma czerwone, tu ma białe.
Aha.
No przepiękna.
Ja już mówię. Słuchajcie, nie wiem te rzeczy.
Zbierają, zbierają i zobaczcie. Nie wiem, czy to widać tutaj tą, tu jest gapa.
Weź palucha, bo tak nie widać.
Jest orzełek. Nie, nie, bo to nie można.
Nie, gapa ta ze swastyką też, bo to.
Tak, to nie można tego pokazywać.
Aha.
Tak.
Dlaczego nie można tego pokazać?
Nie, to wiesz, to jest w internecie to nie jest mile widziane.
A to w internecie. No ja to nie.
Tam tyle razy widziałem.
Przecież to nie jest broń żadna, nie tego, to jest naczynie, kurwa. No.
No, moja kochana żona przywiozła mi jedzonko. Z Jankiem się wymieniłem na fajny eksponat. Dostałem od niego te okularki z mocowaniem na GoPro czy jakoś tak. A on ma solarne ładowanie telefonu. <clears throat> Dobra. Idziemy dalej, bo tu pychota. Pyszne. No dobra, kochani, koniec tego wszystkiego. Jak widać, tu jest pusto. Ja jestem zarobiony. Zapraszam na kanał do Piowola. Tu jesteś, tak? I do Janka Żyj z Pasji. Panowie zadowoleni?
Trzech muszkieterów.
Bardzo. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ale czy że tam subskrypcja wpadnie?
<laughs> Tak, na pewno.
Nie,
A jak tak to by się podobało? Jakie jest twoje zdanie?
Bardzo fajnie. Praktycznie tak jak byłem w Szwecji na TB Lopis, to tutaj może ciut mniejszy targ, ale ludzi masa. No i zarobek całkiem przyzwoity, także polecam.
Wólka Kozodawska, obok Piaseczna, z bagażnika.
Żyj z pasji.
Zapraszamy. A teraz idziemy do cienia, bo jak widać jest słońce niesamowite. Siema.